Ktoś gotował niedbale.
Moja mama zawsze gotuje ostrożnie, to nie jej danie.
No to ruszamy dalej.
To moja zupa, ugotowałam ją. Ciekawe, czy Amelka ją pozna.
Następne danie. Smacznego. Jak smakuje zupa?
Wygląda na to, co gotuje moja mama.
Myślisz, że to jej danie?
Nie wiem. Zupa pyszna, ale chyba nie ugotowała tego moja mama.
A skąd to wiesz?
Mama zawsze dodaje do zupy swoją ulubioną przyprawę. Ale tu jej nie ma.
Może tym razem zapomniała.
Mama nigdy nie zapomina o tej przyprawie.
No tak, Amelka nie poznała mojej zupy.
Zapomniałaś o przyprawie?
Nie, przyprawa na pewno tam jest. Może dodałaś mniej niż zwykle. A tak mogło być.
A co to za przyprawa?
Nie zdradzę ci, to sekretny przepis mojej mamy.
Okej, no to idę z nowym daniem. A oto ziemniaki.
Szkoda, że nie frytki.
Twoja mama potrafi ugotować frytki?
Mówi, że to niezdrowe jedzenie.
Ta, moja też.
Tak. Aha, to pire jest podobne do tego, które robi moja mama.
W czym podobne?
Moja mama zawsze dodaje śmietankę.
Myślisz, że to ona ugotowała?
Tak, to zdecydowanie jedzenie mojej mamy.
Nieprawda, to ja ugotowałam.
Dodajesz śmietankę do pire?
No tak, lepiej smakuje.
Warto pamiętać. I na koniec deser.
Jogurt? A co to domowy?
Tak, mama takiego nie robi?
Jogurt? Nie, kupuję go w sklepie.
Może twoja mama postanowiła spróbować czegoś nowego?
No tak, tak mogło być.
No dalej, spróbuj, spróbujesz i powiesz.
Mmm. Pyszny, jagodowy. Chyba już kiedyś jadłam coś takiego.
Domowy, nie ze sklepu.
Byłam w odwiedzinach, ktoś z moich znajomych gotował, ale nie pamiętam kto.
To byłam ja! Czas podsumować kolejną rundę.
Myślę, że danie mojej mamy to numer 4.
Ale w poprzednich rundach uczestniczka numer 4 przegrywała.
Wiem i dlatego nie wiem, która to moja mama.